Mam przyjemność wygłosić prezentację w imieniu naszej firmy. Prezentację, która troszkę współgra z prezentacją pana Zbyszka albo z oczekiwaniami architektów związanym z połączeniami. Jeżeli prefabrykat, to ten prefabrykat musi być połączony. To jest podstawowa sprawa. Nie istnieje możliwość zrealizowania obiektu prefabrykowanego bez połączenia tych prefabrykatów. I to połączenie spełnia bardzo wiele funkcji, jest bardzo ważne. E, oprócz statycznych właściwości musi gwarantować czasami również pewne właściwości izolacyjne, czy też są to izolacje związane z akustyką, czy też są to izolacje związane z ochroną cieplną, czy też wreszcie z izolacją wilgociową. Także mamy kilka różnych problemów w jednym zestawie do rozwiązania, a naszym celem w działaniu firmy od wielu, wielu lat i w poszukiwaniu rozwiązań do połączeń prefabrykatów jest to, aby szukać elementów, które też są oprócz tego, że są inteligentne, że są wytrzymałe, że spełniają wiele funkcji, są niewidoczne. Czyli są takie, które są dyskretne dla odbiorcy. Wraz z norweską firmą Invisible Connection prowadzimy od kilku lat działania wprowadzające na rynek produkty umożliwiające realizację połączeń pomiędzy elementami prefabrykowanymi w sposób ukryty i w sposób inteligentny, czyli umożliwiające połączenie w taki sposób, żeby tego połączenia rzeczywiście nie było widać. Z podstawowych rzeczy, które mamy, mamy trzy takie grupy, które tutaj Państwo widzą. Pierwszą grupą to są połączenia do elementów konstrukcyjnych, połączenia B S F. Drugą to są do połączenia klatek schodowych, czyli podestów i biegów schodowych T S S oraz elementów gabarytowych prefabrykowanych D T S. Takie skróty bardzo proste, bardzo czytelne i bardzo łatwe do zapamiętania, ale jednocześnie dosyć ciekawe rozwiązanie. Proszę Państwa, no, klasycznie znamy wszyscy połączenia belek ze słupami, czy też belek ze ścianami i generalnie stosujemy zasadę taką, że opieramy tą belkę na jakimś wsporniku albo na głowicy jakiegoś słupa i zawsze to tworzy pewnego rodzaju barierę zarówno konstrukcyjną, jak i barierę też no, wyglądową dla architekta. Nie, nie każdy architekt lubi ładne konsole, prawda, wystające z słupów. Natomiast można to oczywiście zrobić w sposób taki, że można te wszystkie elementy wspornikowe ukryć w elementach prefabrykowanych.
Tutaj Państwo widzą metodę, która umożliwia de facto swobodę kształtowania takiego węzła architektonicznego, a jednocześnie spełnienia jego funkcji statycznej, czyli przekazania obciążeń pionowych w połączeniu z różnymi elementami, również w niektórym przypadku częściowych utwierdzeń, a więc jest to element, który w zasadzie spełnia nam bardzo wiele funkcji. Element służy do połączenia <clears throat> słupów belek z słupami, belek z belkami, a więc pod różnym kątem, bez znaczenia, czy ten słup jest okrągły, czy ten słup jest w innym kształcie. Tutaj Państwo widzą formy różnego rodzaju do zrealizowania, zarówno w dwu-, trzy- i czterostronne sporniki są do zrealizowania. Dzięki temu po prostu element słupa zachowuje swoją podstawową funkcję. Słup staje się słupem, może być elementem wielokondygnacyjnym, a jednocześnie nie potrzebuje sporników, realizacji sporników na zewnątrz. Filozofia tego połączenia polega na zabetonowaniu w słupie odpowiedniego łącznika. My to nazywamy kieszenią belkową czy słupową, prawda, w belce kieszeń belkowa i element łączący, nazywamy to nożem wysuwanym, który podczas montażu elementu prefabrykowanego jest wysuwany albo wypychany z elementu i następnie całe złącze zalewane jest wysokosprawną zaprawą po prostu w, o dużej wytrzymałości i ekspansji. Jak Państwo widzą, statycznie bardzo wiele zysków dla konstruktora. Eliminujemy mimośrody albo zmniejszamy te mimośrody, dzięki temu również prowadzimy możliwość albo wykonania tych słupów o mniejszych przekrojach. A więc słup nie musi być tak duży. Słup może być mały, może być dyskretny. Dzięki temu przekrój tego słupa jest mniejszy, a jednocześnie przekazujemy to obciążenie w blisko jego osi i oszczędzamy zbrojenie. To wszystko działa w kierunku tak zwanego zielonego budownictwa, a więc oszczędności materiałów, oszczędności C O dwa, którym dzisiaj jest bardzo modnym tematem, ale też i koniecznością, jak widzimy naokoło. Można zrealizować elementy, które wyglądają jak przyklejone. Można powiedzieć, że element żelbetowy nie ma swojego połączenia, nie widać tego połączenia. Delikatna fuga, która jest kreską, tylko wyróżnia, że w tym miejscu nastąpiło jakieś połączenie elementu prefabrykowanego z elementem lanym bądź prefabrykowanym innego rodzaju. Również jest to element dla zakładu prefabrykacji bardzo przyjazny, bo dzięki niemu następuje znaczne uproszczenie procesu produkcji i jego przyspieszenie.
Proszę Państwa, nie potrzeba szalować wsporników w słupach, nie potrzeba wykonywać dużych robót ciesielskich. Wystarczy zamocować do prostego, prostej ściany szalunku kieszeń słupową i wtedy, proszę Państwa, mamy dokładnie ten sam efekt, który tu chcemy osiągnąć, czyli realizujemy wspornik w słupie bez potrzeby wystawania jego z szalunku. Wiedzą to wszyscy, którzy mają do czynienia z wspornikami na cztery strony na przykład, gdzie największym problemem zakładu fabrykacji jest wykonanie tego wspornika od dołu, gdzie samo łoże formy musi być wręcz niszczone. I zarówno powtarzalność, jak i szybkość fabrykacji jest dzięki temu większa, proszę Państwa. Także dzięki temu możemy powiedzieć, że tutaj również zakład fabrykacji osiąga konkretne zyski, osiąga większą wydajność produkcyjną. Kolejnym elementem, który tutaj chcę Państwu pokazać, to są właśnie klatki schodowe i połączenia w klatkach schodowych, realizowane też w sposób ukryty i niewidoczny. Mówimy tutaj o elementach T S S, o elementach, które umożliwią wykonywanie połączenia podestu ze ścianą klatki schodowej w sposób ukryty, niewidoczny oraz elementu połączenia biegu schodowego z podestem. Ten element oprócz swojej funkcji nośnej o dużej, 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 dużych wydajnościach, ta nośność jest rzędu stu kilonewtonów na jeden łącznik. To jest bardzo dużo. Ci, którzy projektują podesty, ci, którzy mają do czynienia zwłaszcza z, z klatkami eksponowanymi, wiedzą, co to znaczy. Ma jeszcze funkcję oczywiście redukcji dźwięków i, i hałasów, które roznoszą się w trakcie po prostu poruszania się po klatce schodowej. Dzięki temu również eliminujemy te oddziaływania na lokale, które znajdują się za klatką schodową. Kolejnym elementem to jest element D T S, który uży, służy nam do łączenia różnych elementów gabarytowych w konstrukcji w sposób ukryty, w taki sposób, żeby realizować połączenie, czyli wzajemne oparcie tych elementów i również schować to połączenie w elemencie prefabrykowanym. Tutaj widzimy akurat przykład angielski, jakby postarzały budynek zabytkowy wykonany z prefabrykatów, którym po prostu architekt chciał uzyskać efekt łączonych kamiennych elementów. Tutaj mamy do czynienia oczywiście z elementami prefabrykowanymi. Nasz wrocławski przykład z realizacji intuicyjnego montażu to jest parking na ulicy Strzegomskiej na ponad osiemset siedemdziesiąt miejsc. Cały obiekt prefabrykowany, kompletnie wykonany z, ze złączy ukrytych, niewidocznych. Dzięki temu również w swojej gabarycie i w swojej prezencji w środku prezentuje fajną funkcję dla korzystającego użytkownika. Bryła jest dosyć ciekawa, to jest też wrocławski architekt Wojciech Jarząbek tutaj i w, jest ona kontrowersyjna troszeczkę w rejonie tych biurowców, ale wpasowuje się też w rytmy i jakby nie narusza też pewnego oświetlenia tych biurowców, które są całe zlokalizowane w okolicy. Jest to taki troszeczkę piramidalny układ o dosyć ciekawej strukturze balustrad betonowych. Jednym z pierwszych obiektów był obiekt w Kielcach w dwa tysiące dziewiątym roku, to jest Galeria Echo. Parking na tysiąc czterysta miejsc parkingowych realizowany z firmą Fabet Kielce. I tutaj, proszę Państwa, widzą Państwo szesnastometrowe elementy sprężone, które są łączone z belkami fabrykowanymi w sposób ukryty, a więc nie widzimy tutaj tego połączenia za pomocą akurat podkładów stalowych i widzimy, proszę Państwa, belki, które są łączone z słupami bez, bez konsol i bez wsporników. Cały obiekt dosyć elegancko wygląda i funkcjonuje bardzo ładnie. Muszę powiedzieć szczerze, że po jedenastu latach funkcjonowania tego obiektu ma się on bardzo dobrze. Jest zachwalany, zwłaszcza przez rajdowców na tym parkingu, którzy wieczorami próbują tam uprawiać rajdy. To jest bardzo duży obiekt o powierzchni, jeżeli się nie mylę, czterdziestu tysięcy metrów kwadratowych. Kolejnym elementem, który wchodzi jakby na rynek, to są oczywiście ukryte, to są belki hybrydowe, czyli belki ukryte w wysokości stropów, tak zwane belki schowane, ukryte w stropie. I proszę Państwa, również te belki łączymy z konstrukcją słupową bardzo często za pomocą ukrytych wsporników wysuwanych w trakcie montażu. Zaleta tych wsporników jest też taka, że w trakcie montażu uzyskujemy już sztywność skrętną poprzez używanie podwójnych noży, a więc dzięki temu po prostu możemy od razu jakby realizować montaż na sucho bez potrzeby wykonywania prac mokrych. Jednym z pierwszych obiektów, gdzie tego typu połączenie miało miejsce, była Galeria Młociny w Warszawie. Bardzo duży obiekt realizowany w Warszawie i tu też mamy do czynienia z tak zwanym ukrytym połączeniem belek hybrydowych na słupach. Montaż rzeczywiście jest intuicyjny, proszę Państwa, w swoim, w swoim biegu. Nawet elementy są wysuwane za pomocą sznurków z podestu po to po prostu, żeby nie było widocznych żadnych elementów ani od spodu, ani od góry, które widać, że jest ten element łączony. To jest taka zaleta takiego połączenia, które po prostu umożliwia nam zrealizowanie tych efektów, na przykład kompletnej fabrykacji podestów wraz z warstwą wykończeniową i biegów schodowych wraz z warstwą wykończeniową bez potrzeby ingerowania w roboty wykończeniowe na budowie po fakcie montażu.
Jak widzimy tutaj te sznurki, które są tutaj w, przy wyciągniętym elemencie. Jeden sznurek jest w innym kolorze, powracający, drugi, który wyciąga element, po to, gdybyśmy coś źle zamontowali. Ale muszę Państwu powiedzieć, że na bardzo wiele łączników, które do tej pory budowaliśmy, tylko kilka przypadków było błędnego budowania, a więc muszę powiedzieć szczerze, że też jakość budowania przez zakłady prefabrykacji jest bardzo dobra. W realizacji obiekty w Warszawie, to jest osiedle mieszkaniowe na Ursynowie, Browary w Warszawie. No i jeden z ciekawszych obiektów to jest oczywiście klatka schodowa w najwyższym budynku w Polsce, w tej chwili realizowane w Warszawie. Warsaw, projekt architekta Normana Fostera, który też jest bardzo ciekawy w środku. Może powiem tylko o tym projekcie, nie mamy tutaj wizualizacji, ponieważ nie wolno nam udostępniać jeszcze zdjęć. Dopiero po jakimś czasie będziemy mogli to robić. Natomiast klatka schodowa jest odsunięta, znaczy biegi schodowe i, i podesty są odsunięte od ściany o kilka centymetrów i między ścianą klatki schodowej, między wysoką ścianą klatki schodowej a biegami schodowymi i podestami wprowadzona jest smuga światła i daje wrażenie, że poruszamy się po klatce schodowej, która nie ma żadnego połączenia. To jest bardzo ciekawy element, który myślę, że będzie fajnym takim dowodem, że można dzisiaj realizować obiekty prefabrykowane w sposób taki, żeby spełniały wymagania architektów. Podsumowując tą część moją prezentacji, mamy do czynienia z połączeniem, które jest dyskretne, z połączeniem, które jest wysokiej nośności. Proszę Państwa, przy klatkach schodowych do stu kiloniutonów, przy elementach konstrukcyjnych do dwustu kiloniutonach, ale przy elementach dużych konstrukcyjnych belek nawet do tysiąca stu kiloniutonów. To są bardzo duże obciążenia, które możemy przekazywać tym połączeniem. Do tego szansa na redukcję drgań i dźwięków. Te właściwości są potwierdzone Europejską Oceną Zgodności. Dla konstruktora jest bardzo przejrzysta statyka połączenia, są to proste schematy statyczne, a więc nie ma tutaj żadnych problemów z obliczeniem czy też ewentualnie ze sprawdzeniem. Dla zakładu fabrykacji jest bardzo duża prostota wbudowania fabrykacji, a dla firm montażowych możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z intuicyjnym montażem. Krótki film na koniec mojej prezentacji.
What defines the future of architecture? Architects are met with increasing demands regarding efficiency and cost. An architect's dream is to create practical and appealing buildings. The future of architecture is elegant.
When planning modern architecture, logistics and cars are an important consideration. Traditional buildings often have parking areas with columns encroaching the parking space, located exactly at the wrong place. This is frustrating for drivers and may result in expensive damage to cars or to the structure itself. In the worst case, customers might avoid using the car park. The future of architecture is efficient and functional. On a building site, safety and efficiency are key. Conventional solutions often require welding and concrete casting on site, which increases complexity and cost. Solutions that can eliminate work done at the construction site are extremely valuable for the projects. The future of architecture is flexible and economic. Invisible Connections has been an innovative developer and manufacturer of telescopic connectors for nearly thirty years. In this time, hundreds of thousands of connectors have been used in construction projects around the world. Our goal is to provide the freedom to create future architecture and to make the building process easier and more economic for our clients. Our Invisible Connections range solves four key construction applications: beam connections, stair connections, balcony and walkway connections, and double T floor element connections. The I C Connections range is E T A approved and enables economic and environmentally friendly prefabrication. The I C Beam Connection system can be used to connect beams to columns or beams to beams. Unusual angled intersections can also be accommodated. The beam connection solution eliminates visibly intrusive corbels and dusty shelves. It also reduces individual floor heights and thereby the overall height and cost of the building. The invisible stair connections adjoin stairs to walls in an easy and structurally efficient way. No projecting corbels or complicated bracketry fixings or welding are necessary. The connectors resist fire and can, in acoustic versions, protect the building against noise invasion from the stairway. The design of I C stair connections accords with governing seismic design codes. During the extreme conditions of an earthquake, I C stair connectors help reduce forces on the staircase by enabling it to float at connector locations.
Traditional office buildings and shopping centers are constructed with a framework of short hollow core elements, requiring column supports at a center distance of six to eight meters. Alternatively, using long double T precast elements with double T connectors reduces the number of columns, foundations, beams and floor elements by fifty to seventy percent and also reduces the overall building height. This solution creates a clear span basement car park, as well as an open and flexible office solution. Typical structures with L-beams have shelves, which collect dust, dirt and bird droppings. These beams reduce the headroom above the car and increase the total height of the building. Developers of office buildings and shopping centers know the value of attractive parking areas for their clients. Nobody wants the frustration of excessive columns and L-beams, so why not take them away and reduce cost at the same time? The I C solutions mean low requirements for on-site casting and no on-site welding. Consequently, it contributes to a safe, efficient and economic construction site with high-speed assembly and a significant reduction of waste. There are ways in which a project can be designed to spare the environment. Prefabricating, wherever possible, can result in large savings in concrete, better quality, less transport, and a lot less wastage throughout. Invisible Connections is safe, elegant, economic, efficient. Invisible Connections. The freedom to create.